Poszedł mały na spacerek, a lisu go pilnuje. Myśli, że mu się krzywda stanie. Lisku, zostaw malucha, daj mu pochodzić, daj. Obie matki przyszły, słuchajcie. Maluch został wzięty na zieloną trawkę, a niech sobie pochodzi troszeczkę, tak. No i wszyscy go pilnują, słuchajcie, od wiedźmy począwszy. Wszyscy mnie pilnują. Tak, wszyscy pilnują. I lisu dobry wujek. <laughs> Przedwczoraj, słuchajcie, zauważył, że mały sam sobie wyszedł i już wędrował nad rzeczkę. I powiem wam, że go przypilnował. I tak szczekał, że wyszłam, żeby małego uratować. <laughs> Także, kochani, to jest po prostu maleństwo śliczne, które stawia swoje pierwsze kroki. <laughs> Lisu, słuchaj, no. Zostaw go trochę, daj mu trochę swobody, kochany mój. <laughs>